Cześć, witaj w trzecim odcinku z serii Powtórzenie do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. W tym tygodniu kontynuujemy zadania z cyklu Prędkość, droga, czas. A dzisiaj będzie następujące zadanie. Samochód porusza się ze średnią prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a skuter ze średnią prędkością czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. O ile minut szybciej trasę stu osiemdziesięciu kilometrów pokona samochód niż skuter? Ok, przejdźmy do rozwiązania zadania. Ok, przejdźmy do rozwiązania zadania. Wiemy, że oba te pojazdy, samochód i skuter, poruszają się na tej, na tym samym odcinku, tak, sto osiemdziesiąt kilometrów. Tak? Samochód porusza się z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a skuter czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Tak? O ile minut szybciej trasę tą pokona samochód niż skuter. Czyli musimy wyliczyć, w jakim czasie samochód pokona tą trasę i w jakim czasie skuter pokona trasę. Dobrze. Wszystko tutaj w zadaniach prędkość, droga, czas wywodzi się z kalkulacji, że prędkość to się równa droga przez czas. Tak? Więc jeżeli chcemy policzyć kalkulację czasu, no to musimy przekształcić wzór, tak? Czyli tutaj mamy dzielenie, tak? Czyli obustronnie mnożymy razy czas, czyli mamy po tej stronie prędkość razy czas, to się równa droga. I teraz, żeby zostawić sam czas po tej lewej stronie, dzielimy obustronnie przez prędkość i wyjdzie czas to się równa droga przez prędkość. Ok. No to skalkulujmy. Czas samochodu to będzie droga sto osiemdziesiąt kilometrów. Prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tak? Czyli wyjdzie nam sto osiemdziesiąt przez sześćdziesiąt i wyjdzie nam trzy godziny. Tak? Wpisujemy trzy godziny. Dobrze. Teraz policzmy czas skutera. Czas skutera przejazdu to będzie dystans taki sam jak samochodu, czyli sto osiemdziesiąt kilometrów, ale prędkość już mniejsza, czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. No i wyjdzie nam sto osiemdziesiąt przez czterdzieści pięć, cztery godziny. Tak? Wpisujemy. Ok, i pytanie jest, oczywiście tu należy zawsze, zawsze jeszcze raz sprawdzić, o co dokładnie pytają. O minuty. O ile minut szybciej trasę sto osiemdziesiąt kilometrów pokona samochód niż skuter. No dobrze, no to policzmy różnicę w godzinach i potem sobie przekształcimy, tak? Czyli czas, czyli różnica czasu to będzie cztery godziny skutera i trzy godziny samochodu, czyli wyjdzie, że samochód pojedzie tą trasę o godzinę szybciej, a godzina to jest sześćdziesiąt minut oczywiście, tak? I to jest rozwiązanie. Czyli samochód pokona trasę stu osiemdziesięciu kilometrów szybciej o sześćdziesiąt minut. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, pamiętaj o subskrypcji i widzimy się w kolejnym, czwartym już odcinku. Owocnej nauki, cześć!